Dzień dobry, dzień dobry, a ja pokażę Ci, jak dodać kilka zdjęć w ramach jednej Insta Stories. Zapraszam na tutorial. Więc pierwszym krokiem jest to, że wchodzimy w Pinterest na telefonie i tutaj wyszukujemy sobie różne tła, wpisując backgrounds i przeglądamy, jakie tutaj tła mamy dostępne. I w momencie, kiedy upatrzymy sobie jakieś tło, które nam się podoba, klikamy w nie. Ja wybrałam sobie to szare, klikamy w trzy kropeczki koło zdjęcia, wybieramy opcję Download Image, to zdjęcie zostało zapisane na rolce aparatu w telefonie i teraz przechodzimy do Insta Stories. Więc wybieramy sobie z zapisanych na rolce aparatu zdjęć to tło jako tło naszej Insta Stories i teraz z powrotem wracam do zdjęć i tutaj wybieram sobie zdjęcia, które na tym tle dorzucę. No i teraz jak to robimy? Klikam na Paste, skopiuj i mam zdjęcie wrzucone. Teraz jeszcze raz powoli wchodzę do zdjęć, klikam na zapisz zdjęcie i tutaj wybieram opcję Copy Photo. Mam to foto skopiowane i teraz stwierdziłam, że to zdjęcie sobie wykasuję, dorzucę w innym klimacie zdjęcia, klikam na skopiuj i mam to zdjęcie wstawione. Podobnie idę, wracam z powrotem na rolkę aparatu, szukam kolejne zdjęcie, klikam na skopiuj, copy photo. To zdjęcie mi się zapisuje w pamięci telefonu i teraz wracam na InstaStory. Wchodzę w opcję zapisywania tekstu, klikam na ekran, skopiuj i ustawiam sobie w dowolnym miejscu to zdjęcie. I jeszcze dobiorę sobie trzecie zdjęcie, podobnie powtarzam ten proces, czyli klikam na zapisz, copy photo, wracam do Insta Stories, nad którą pracuję i wklejam to zdjęcie. Teraz jeszcze mogę sobie dodać jakiś element graficzny, tak żeby ozdobić to moją InstaStory, więc pipetką wybiorę sobie kolor, który już mam na tych zdjęciach, żeby skomponować spójnie wizualną całość i dodaję jakieś takie esy floresy. I jeszcze, żeby ta moja stories była bardziej dynamiczna, szukam sobie, dodaję sobie GIF, tutaj wyszukuję jako słowo kluczowe crochet, czyli szydełko i wstawiam jakieś takie kłębuszki wełny i gotowe.